Yo, z tej strony D J Breakdance, a to ostatni odcinek z Minecrafta. Ostatni!
No, God!
Ostatni, ostatni!
No, God, please, no! No!
Żartowałem. Yy, tak, yy, pewnie większość z was będzie się pytało, dlaczego? Co się stało? Yy, dlaczego kończę tą serię? Dlaczego w ogóle? Ale nie bójcie się, bo z Minecrafta całkiem nie zrezygnuję. Tylko po prostu kończę tą serię. Taki mały troll. <laughs> Haha, strollowany. Napiszcie w komentarzach, yy, co tam uwierzył w to, że naprawdę ja yy, kończę z Minecraftem tak całkiem. Otóż nie, otóż nie kończę z Minecraftem całkowicie, nie rezygnuję z niego całkowicie, ale po prostu, mikrofon troszeczkę bliżej, ale po prostu y, kończę tą serię, tak, bo po pierwsze y, już nie ma takiego tabu na Minecrafta, że wiecie, że o, ty grasz w Minecrafta, taki owaki, jak można grać w to kwadratowe, w to ka-, w to kwadratowe gówno i tak dalej. Z góry też przepraszam za echo, które możecie słyszeć, ale mój pokój jest w trakcie budowy, o, tak bym to powiedział. I w dzisiejszym odcinku to będzie taka pogadanka, taka o, wiecie. Yy, no i co tam jeszcze? Pierwszy powód to właśnie taki, że już zeszło to tabu na Minecrafta, że ten... Yy, i już w trzecim sezonie z Minecrafta będę już nagrywał normalnie na serwerach wytyfy. Dlaczego mam takie ścinki? Nieważne. Ale będę nagrywał już na serwerach. Normalnie. Kolejną rzeczą, dlaczego rezygnuję, jest to, że po prostu ten tryb single player już mi się naprawdę znudził, tak? Yy, znudził mi się do tego stopnia, że nie miałem co robić. Planowałem, że w dzisiejszym odcinku będę sobie jakoś dom rozbudowywał, ale tak po dłuższym zastanowieniu pomyślałem, po co to wszystko, po co ciągnąć to na siłę, niech mnie teraz moby zjedzą, proszę bardzo, D J wystawi siebie na, na pożarcie. Więc no już straciłem trochę ochoty, żeby grać na singlu. Eee, Teraz postanowiłem przed nagraniem, że po prostu ten odcinek to będzie ostatni, który zakończy definitywnie tą serię.
A ostatnia sprawa to to, że taka najmniej istotna to to, że coś się zepsuło z tym moim shader, po prostu z modami się coś zepsuło, bo teraz tego nie widzicie, nie wiem czego, ale yy, czasami to się dzieje, że jak, jak podejdę do, nie wiem, do takich, do tych drzew tam jak jest ta dżungla, nie? Nie, tu nie jest ta dżungla, gdzie jest ta dżungla? Tu jest ta dżungla. Tutaj, gdzie mieszkam, no nie, i jak podejdę, yy, jak rozwalę jakieś drzewo, to czasami mi się po prostu yy, widzę przez, yy, przez ściany, o, taki wallhack, wallhack w Minecrafcie, czyli widzę tam wszystkie te cave'y pode mną, tunele jakieś tam, nie wiem, moby, yy, i to było takie dosyć niemiłe, lawę, takie, takie trochę, o, już, już dzień mamy, super. Yy, tak więc to jest taka ostatnia, trzecia rzecz, dla, dla której też zrezygnowałem z kontynuowania tego. Yy, trzeci sezon pojawi się prawdopodobnie w okolicach listopada, października może. A spytacie dlaczego tak późno, ponieważ e, ostatnio, jak, jak e, możecie zobaczyć na moim kanale, nie pojawia się praktycznie nic. Jest bardzo słaba aktywność, mimo że są wakacje. O, wiecie, widzicie, co się teraz dzieje z tymi drzewami, tak się bugują dziwnie. E, I tam mamy pająka. Chodźmy go zabić. Czemu nie? Pajączku. Bo może jednak nie. Nie, wo wolę tutaj sobie siedzieć. O nie, one idą. Nie, dobra. Ten, ten pająk <laughs> lewituje, kurde, nad wodą. Dobre, kurde. Yy, no i tak, o. Siekierki mam. Już to jest, to jest to stara wersja Minecrafta, w której... O, jakieś niepokojące dźwięki, w której po prostu musimy całe drzewo rozwalić. Co nie jest zbyt do-, fajne, bo tak to... Nie wiem, czy to jest realizm. O, takie widzicie prześwity nagle. Nie wiem, o co chodzi. Pojawiają się rzeczy i znikają. What the hell? Drzewo się zbugowało się. Ewidentnie. Dobra, nie idę tam. Yy, no i chyba tyle. Yy, tak, mała aktywność. Jest to spowodowane tym, że mimo, że iż są wakacje, to o, coś się stało z tym? Nie, dobra, nadal się buguje. To niech się buguje dalej. Yy, no mała aktywność, ponieważ natłok zajęć, Yy, też pewne prywatne rzeczy, o których nie, nie możecie wiedzieć, nie musicie, ponieważ prywatne rzeczy to są prywatne rzeczy. Ja nie będę, staram się nie mówić czegoś, czego po prostu, no, nie musicie wiedzieć. Nie musicie wiedzieć, co ja robię, dlaczego tak robię i w ogóle takie, takie bardzo prywatne rzeczy. Ja, no, cenię sobie jednak, każdy człowiek ceni sobie prywatność, tak? Nie wierzę, że, że, że są tacy ludzie, są, ale to jacyś chorzy psychicznie, którzy po prostu yy, chcą pokazać całemu światu wszystko, no nie? Dosłownie wszystko. Yy, nie wiem. Yy, także to nie jest, uważam, że to nie jest dobre, że warto zostawić sobie te kilka, no nie no, kilkaset, kilkaset, yy, prawda, yy, jakichś tam prywatności i zostawić taką malutką otoczkę, że, że do taką, że do tego stopnia już nie możecie dalej pytać, tak? Czyli nie możecie pytać, gdzie ja mieszkam i tak dalej. Nie, nie możecie mnie pytać o adres zamieszkania, nie wiem, co tam, o stan konta i tak dalej. Wiecie, takie, takie prywatne rzeczy, no nie. Prywatne rzeczy zostawiajmy u siebie, a nie wygrzebujmy to jakby na światło dzienne, do opinii publicznej. Tak więc no, a co z pozostałymi seriami? A to drzewo się ten, samo się jakby, samodestrukcja. <laughs> Mam piękny, piękny księżyc, tylko że pod chmurką. Serię z, na pewno będę chciał ostro pocisnąć w Counter Strike'a, nie wiem, jak mi się to uda jeszcze. Jeśli chodzi o Farming Simulator, to jeszcze nie wiem, ale na pewno pozostanie ta seria singla i, i ta seria z, z Bazylem, ale to z Bazylem muszę się jeszcze tam dogadać, bo też ostatnio u niego z aktywnością słabiutko, bo był też był na wakacjach. Ja w tym roku w ogóle nigdzie nie wyjeżdżałem, tylko u siebie na, moi, na moich włościach sobie spędzałem te wakacje. I jakoś ten czas upłynął, trzeba do szkółki, ale jakoś tak nie jestem, już tam wiecie, że jakoś tak, yy, prawda, no nie wiem, zły, że o, szkoła się zaczyna, tak jestem wręcz przeciwnie za, zadowolony, ale dziwny D J, no nie? Kurde, cieszy się, że szkoła będzie. Nie.
Tak, tak, większość osób mówi mi, że jestem dziwny. No. Marcin, ty to jesteś dziwny, naprawdę. I kolega sobie zresztą tak mi mówi czasami. Większość, większość mi ludzi, że jak coś, coś zrobię takiego dziwnego, takiego, co nikt by się nie spodziewał i, i na przykład utrudnia sobie czas. Ja sobie lubię komplikować życie ogólnie i czasami yy, po prostu robię coś, co mogłoby było zrobić dwa razy szybciej, ale ja sobie wolę skomplikować i zrobić to po swojemu. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy nie. I ogólnie to chyba tyle, no nie? Tam serie będą. Yy, jeszcze yy, a propos jeszcze ostatnia, bo zapomniałem rzecz. Funny Moments, nie wiem kiedy będzie, bo miało być w tym miesiącu, ale chyba będzie gdzieś we wrześniu. <laughs> Naprawdę, uwierzcie mi, tak mało czasu jest. Yy, dopiero teraz jakoś znalazłem. Miałem już to wczoraj nagrywać, ale dopiero dzisiaj znalazłem czas, żeby przysiąść i jakoś to fajnie nagrać. Fajnie, nie fajnie. Yy, to co by? No, no tyle. No, no, trzymajcie się. O, ostatni liść. Ech. No, come on. Brawo. Dobra. Tak więc co? Trzymajcie się do następnych produkcji. Nie wiem kiedy. Jeszcze na pewno w jakieś dwa filmy może w sierpniu się pojawią, albo trzy. Zobaczymy. Eee, tak więc co? Trzymajcie się. Na razie, no i papa. Siemaneczko. Yo. Papa.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.